To co to, a to już się szykujecie, bo to dzisiaj jest rocznica stanu wojennego. czterdziesta czwarta wypadnie, to jeszcze to pamiętam. To jutro zapalicie Chanuki, u was się będzie palić? Pójdziecie gdzieś? Oglądając film, jak się skończył, właściwie trudno mi było cokolwiek powiedzieć. Potem jak podeszli pan, państwo, to nie jest małżeństwo, współ, współpracują z sobą pani i pan, którzy ten film reżyserowali, ja zadawałem im pytania, co ten film jakoś zmienił w ich życiu, jeśli chodzi o wiarę, bo są związani z mszą świętą w rycie rzymskim. Oni mówią, że im często to pytanie jest zadawane i właściwie tak odwrócili to pytanie, to nie ksiądz, pani, to mówią, ksiądz powie, co, co ksiądz o tym filmie myślał. Miałem trudność zebrać myśli, żeby powiedzieć. A potem ja jakoś sięg-, sięgnąłem do serca, mówię, no ten film oglądałem w perspektywie jako katolik, ale też kapłan, że to wszystko, przez co przechodził ksiądz arcybiskup Lefebvre, żeby, żeby okazać wierność, było ogromnie trudne. Tego się na filmie nie pokaże. Tego nie pokaże cywil, który się przebrał yy, za księdza do scenki i tam idzie starego dziadka namaszczać. No, to co mu powiedzieć, że dobro odegrał, czy pana, który zagrał tam arcybiskupa Lefebvre, to, to proszę, to ksiądz był, tak? No to, to Bogu dzięki, jakby ksiądz był, bo ja myślałem, że to jaki cywil się tam przebrał, przebrał za księdza i... No ale, ale rzecz jest, że, że historia ma swój ciąg. Na księdzu arcybiskupie się nie skończyło. Umarł w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. I że jak najbardziej tym, tym umiłowanym dzieckiem, to tak jak w przypadku Salezjanów jest, że ksiądz Bosko zakładał Salezjanów jako rodzinę, później ją poszerzał o współpracowników salezjańskich, o siostry salezjanki. Zawsze Salezjanie tym umiłowanym dzieckiem księdza Bosko. Ale to wcale nie znaczy, że ktoś nie musi być salezjaninem i spełnia to, co ksiądz Bosko spełniał wobec dzieci i młodzieży, na sposób właściwy, lepszy, piękniejszy niż Salezjanie, swoim prywatnym jakimś talentem, którym otrzymał i zaangażowaniem, miłością, którą, którą, którą żyje. I ksiądz arcybiskup umarł, bractwo zostaje, ale to nie jest tak, że bractwo jest dzisiaj jedyną odpowiedzią dla wierności tradycji katolickiej. Tam w tym filmie jakaś jedna czy druga osoba powiedziała, że, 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 że no, dzięki bractwu to jeszcze, bo tam i ksiądz Śniadok występuje, więc i, i, i Instytut Dobrego Pasterza, i księża Instytutu Piotrowcy tak zwani. Zdjęcie było księdza biskupa Williamsona. No i było też, że bractwo nie, nie przyjęło, nie przyjmie stanowiska sedewakantystycznego, więc z tej linii tam nikt, nikt nie był. Ale mówię, że na, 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 na bractwie, jako umiłowanym dziecku, kapłańskim bractwie świętego Piusa Dziesiątego, nie kończy się misja, którą podjął ksiądz arcybiskup Lefebvre, podjął ksiądz biskup Campos de Castro Mayer i do której my jesteśmy zobowiązani, żeby ją odczytywać i podejmować. Jest możliwe, że w takim stopniu, mniejszym czy większym, jeden, drugi, trzeci ksiądz też ten udział ma. No ja ufam, że mam, że mam. Wychodziliśmy wczoraj z tego kina i do pani reżyser podeszła pani, słyszę tylko słowa, że mówi i módlmy się, żeby się ksiądz Michał nawrócił. To o mnie było, więc się wróciłem do pani, żeby dopytać, o co chodzi. A ona mówi do pani reżyser, nie, że dziękuję, nie, nie, że prosimy, żeby się ksiądz Michał o mnie chodziło, nawrócił, tylko że ona się nawróciła <laughs> dzięki, dzięki, później mówi, dziękuję mi, że, że tam za, za to, co ksiądz dla mnie zrobił. Ja mówię, nie mam żadnej świadomości, żebym cokolwiek dla pani zrobił, a ona coś tam przywołuje, jakiś fakt. Więc daj Boże, w tym miejscu też dzieje się tajemnica wierności, do której jesteśmy zobowiązani. No i bractwo by się jawiło takim bardzo atrakcyjnym rozwiązaniem. Dla kapłana wstąpić, że jakieś ja tam słowa bym musiał podwoływać, czy nie wiem, co ja bym musiał zrobić, tak? Znaleźć się nagle w gronie, gdzie są młode małżeństwa, dzieci. No ja tutaj będę trwał przy tym, przy czym stanęłem, tym bardziej stanąłem. Tym bardziej mówię, że tam na filmie, filmie idą. Pan Marek Jurek tam się wypowiada. O, no proszę bardzo, wielki autorytet od mszy świętej w rycie rzymskim, prawda? Taka fleksybl, chorągiewka. Pan Cenckiewicz, chorągiewka kolejna. No ksiądz tamten od, od, od Piusowców, od Bractwa Świętego, nie Piusowców, tylko Piotrowców, już taka buzia już tak urósł przez tam od filmu Trudno być katolikiem, urósł tak naprawdę, bo, bo to proszę pamiętać, jak mnie wywalili yy, Eksmitowali mnie w wrzesień dwa tysiące osiemnastego, to ja chyba przez miesiąc, no, ze zgromadzenia mnie wyrzucali, to ja przez miesiąc czy dwa, to ja prawie dziesięć kilogramów przytyłem, bo się stres zajada się. Także na niektórych widać właśnie takich tam kapłanach kapłańskiego Bractwa Świętego Piotra, w jakim oni żyją stresie, jak oni zajadają kłamstwo, którego się nie da zajeść, nie da się. No od chociażby, że są, że są w jakiś sposób są z dezerterów, no a drugie, no to są też te kłopoty, z którymi stają kapłani kapłańskiego Bractwa Świętego Piusa Dziesiątego. Krytykują papieża za to, co robi, po czym stają do mszy świętej w jedności z wiarą tego, który niszczy mszę świętą. Jak to ich sumienie realizuje? No pewnie sobie wytłumaczają, że to nie jest modlitwa z, w jedności z, tylko za i t p i t d. Także na podstawie tego filmu też już się daje zobaczyć, że, że wiele takich tam autorytetów okazało się pseudoautorytetami, tam dużo, dużo mówi ksiądz, ksiądz, znaczy w tym, co mówią, są, tak, ale chodzi o, o, o w ogóle stanięcie w sprawie Najświętszej Ofiary Mszy Świętej i sprawy katolickiej, tak? Jak mówię o panu Jurku i, i panu Cenckiewiczu, no to to, co zrobili wobec pana Brauna, że, że to co to, a tu już się szykujecie, bo to dzisiaj jest rocznica stanu wojennego. czterdziesta czwarta wypadnie, to jeszcze to pamiętam. To jutro zapalicie Hanuki, u was się będzie palić? Pójdziecie gdzieś? No bo według Jurka i Cenckiewicza to każdy Polak ma w tym obowiązek uczestniczyć, a przynajmniej się nie sprzeciwia. Absolutnie nie. No, wypowiada się też w tym filmie ksiądz, ksiądz yy, yy, bydgoszczanin, ksiądz Kneblewski, wujek dla pana Michała Murgrabi. No pięknie się wypowiada. Ale co z tego, jak, jak to było w stanie Panu Bogu świeczkę, diabłu ogarek. To nie byli księża, którzy się związali z Najświętszą Ofiarą Mszy Świętej w rycie rzymskim tylko i wyłącznie. I tam co który to powtarza, a ksiądz Węcławski, jaki, jaki nieszczęśnik tutaj. On, on wolałby odprawiać i woli odprawiać mszę świętą w rycie rzymskim, ale, ale nie może nie uznawać nowej mszy. No proszę bardzo, nie może nie uznawać, to poczytaj. To poczytaj, żeby ci sumienie ruszyło. Księdzu arcybiskupowi Carlo Maria Vigano może ruszyć, że jak sobie zdał sprawę, doczytał, po co ta msza powstała, dlaczego, to jak może stawać do jej odprawiania. Więc yy, To stanowisko i kapłanów kapłańskiego bractwa, i ludzi, którzy się tam wypowiadają, w wielu rzeczach jest takie polityczne, jest takie miękkie. My tutaj nie stoimy na gruncie takim, mówię o sobie czcigodnych wiernych, chociaż tam ktoś w internecie, jeden człowiek to tam wrzuca tak od razu, tam pseudopapież czy coś, to tam tak, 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 nie wiem, czy się dobrze namyślił, czy nie, ale, ale tak robi ów człowiek. My zajmujemy taką postawę, no, a kto z nas ma autorytet i władzę, żeby stwierdzić, jest czy nie jest? A jednocześnie gdzie indziej mają odwagę modlić się o nawrócenie Prevosta albo jego rychłą śmierć. I modlić się o katolickiego papieża, papieża katolika, a nie o Stolicę Apostolską. Santa Sede. Także wracałem z tego filmu uradowany, na pewien sposób trochę smutny, że ten film zamyka posta- po, osobę księdza arcybiskupa Lefebvre do kapłanów kapłańskiego bractwa. A daj Boże, ksiądz arcybiskup jest święty, że jest święty. Któż by go miał w posoborowiu za takiego uznać, to co by musieli robić z J P dwa, z Ratzingerem i z innymi, a co z Bergoglio robić i tak dalej. Wykopywać ich, do Tybru wrzucać, że, że z tego spuścizny testamentu księdza arcybiskupa nie tylko żyją kapłani kapłańskiego bractwa i wierni, którzy tam przychodzą. I to jest ten owoc świętości i takiego świętości, tak, stanięcia w sprawie Bożej jednoznacznie. Więc jak my tak będziemy żyć, jak wy tak będziecie żyć, to owoc tego też przyjdzie. Na tych, na których się dziś nie spodziewamy, nie spodziewacie. Przyjdzie. W swoim czasie przyjdzie. Na odejście Pan Czcigodny dał obrazek pań, państwu, pa, pani reżyser, panu reżyserowi, czy jednemu z nich, zapraszając do Baranowa, nie jest daleko. No ale nie jest daleko, a może się okazać, że jest daleko, no bo jak państwo zrobili taki film, który póki co może służyć za taka, taka, taka telewizja propagandowa wobec sprawy bractwa, to kiedy będą chcieli to uzupełniać o inne wątki, już nie muszą się spotkać z tak miłą postawą od kapłanów kapłańskiego Bractwa Świętego Piusa Dziesiątego. W tej filmie nie ma historii, bajerz tam pięknie pokazują. No nie powiem, że szkoda, że się nie nagrało, jak nas tam gościnnie przyjął ksiądz Łukasz Szydłowski. Nie nagrało się. Nie nagrało się, jak ksiądz, za, za którego wstawialiśmy się pod więzieniem, modląc się, wykopywał Pana i mnie. Nie nagrało się. Jak zastraszył księdza Wesołka, którego tam wy, wychwalają pod niebiosy, żeby broń Boże mnie nie spowiadał, bo a nuż bym się dowiedział jakichś rzeczy, o których kapłani bractwa nie chcą wiedzieć, żeby inne uszy słuchały niż zaufane, tak mogę się domyślać. A tam jeszcze inne kwiatki, bo i pan Mosakowski, i pan Bączkiewicz, ruch społeczny, czy Bąkiewicz. Więc takie persony szemrane, szemrane. Ksiądz arcybiskup Lefebvre, chcemy wierzyć, takim nie był. No pewnie, że jako arcybiskup musi różnych ludzi wokół siebie znosić, tolerować i państwo reżyserowie też, ale my chcemy w związku z produkcją filmu, ale my chcemy stać przy Najświętszej Ofierze, przy prawdzie katolickiej. Jednoznacznie, jednoznacznie. Kto z czcigodnych wiernych będzie miał okazję i możliwość, to zachęcam, bo państwo to prosili, ja się też zobowiązałem, że zachęcam, żeby pójść na film, niech się sprawa katolicka niesie, niech okowy modernizmu się rozszczelniają, aż wreszcie puszczą. Aż wreszcie puszczą, jak w filmie pokazane są scenki sprzed trzech lat, w czasie jak tam Gęsiak mówi, że Kościół wspiera wszystkich, którzy się chcą zaszczepić. Jakoś nie odszczekał do tego, do tej pory tego. I tam różne te wszystkie fajerwerki pozasłaniane, kropielnice wstawione, jakieś te saturatory. O, pan Cenckiewicz opowiedział, że w Stanach Zjednoczonych można było, to słyszał z opowieści, można sobie komunikat wziąć o smaku jakimś tam, że po co zwykłym smaku to, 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 to smakowe jakieś tam, jako delicje i tak dalej i tak dalej. No i poza tym te filmiki łącznie z tańczącym biskupem Długoszem w kościele, gdzie mu tam czapka ta, ta, ta biskupia spadła i u kogoś tam z wiernych, chyba u niewieści, na niewieścinawej głowie spoczęła, więc przerażające obrazy posoborowia. No ale rzecz jest, że to są dla oczu te Te, jakby to nazwać, te takie fajerwerki tej, tej profanacji, to nie jest istota. Istotą jest nowa msza i nowa doktryna, które nie są katolickie. Więc tam w tym filmie jest nieustannie zastrzegane, że bractwo nie wystąpiło przeciwko papieżowi, nie występuje przeciwko papieżowi. No dobrze, no to nie występuje przeciwko papieżowi, ale, ale niech występuje przeciwko temu, co robi, co mówi, jeżeli to, co robi, to, co mówi, jest niekatolickie. I to w tym filmie jest, tam któraś z osób świeckich o tym mówiła. Niech się sprawa katolicka niesie. Jak będziecie mogli, czcigodni wierni, to jeszcze tutaj w niedzielę pani mówiła i w następnym tygodniu, czwartek, piątek, czy które tam dni, to się dowiedzcie, to idźcie obejrzeć ten, ten film. Państwo okazali, no tak bym powiedział, jakby uszanowanie. Siedzieliśmy z Panem już jako jedni z ostatnich przy pustoszujących widowni podeszli, ryzykując, że to, a jeszcze kto zobaczy, a co oni od niego chcieli. Rozmawiali grzecznie. Daj Boże, żeby sprawa katolicka, przy której stał z taką odwagą, taką determinacją. No ale ci, którzy uznają stosunek sedewakantystyczny, pokazują tam te dziury w stanie księdza arcybiskupa. Ale my widzimy z tą wielką prawością, z którą nie stał żaden polski biskup. Więc nam jest po latach, księdzu jest po latach. Coś próbować odrobić. Czasu się nie wróci, ale przy tym znaku trwajmy. No a jak czcigodnym wiernym jest bliżej do bractwa, to naprawdę piękne obrazy, rodziny, całe małżeństwa chodzą. Wielu z nas by się tam dobrze czuł, ja bym się tam dobrze czuł w duszpasterzowaniu młodym ludziom. Ale trzeba trwać tam, gdzie się, gdzie się jest. Niech Pan Bóg czcigodnym wiernym błogosławi.